O ty kurwa! Za misia poszedł! Dobra, Katarzyna, jeden kurwa strzał. Trafisz. Trafiłam! Nie żyję.
Nie mam box, nie mam skrzydła, więc uwaga, jestem z tyłu.
Jakie ostrzeżenie, jakie
Jędrek, uważaj, bo ja hamuję gwałtownie. No to poleciał ty.
W południowej części Grecji. Przez wiele wieków trasa dookoła tego skalistego lądu miała długość 700 kilometrów. Ale z powietrza można dziś dostrzec coś niezwykłego. Prostą linię przecinającą półwysep w najwęższym miejscu.
Czekaj. Muszę Kejowi podziękować. Dzięki, dzięki. Kurwa, nie nagrało się. Dzięki, dzięki. Dzięki, dzięki.
Ale mu teraz najebie, nie? Teraz mu tak najebie.
O, dostałem w ogóle furię, nie?
Daję, do rogu, do rogu.
Palę okno, czekajcie.
Nasza WP?
Lewo, lewo jest.
Po nogach, po nogach.
Palę okno.
Lewo na pikselę. Dobra, graj, graj, graj. No.
Za jedynką na B.
Spaką
ASMR-a chcecie?
Thank you for the sub. Thank you for the sub.
Odpowiadacie inteligentnie na moje pytania. To na pewno znacie moje imię. Możecie je wypowiedzieć?
Odjebało od sławy i kaski.
Łukasz. Było czy nie? No. No jak na moje było.
A on ma na imię Łukasz?
A znacie imię mojego kolegi po prawej?
Kurwa, zgadza się!
O kurwa, ale bestia się objawiła.
A kurwa!
Oni w Razer wiedzieli, że tak będzie z tym debilem, bo nawet mu przykręcili podłokietniki Pepo Giggles.
Jest jeden smok na A, jeden smok, tylko nic więcej.
B wracają. Na środek.
Daję flashem.
Maria.
Głową tą krowę przebij na pół, tak ci.
Ej, ty! Ale to mogę zrobić, pa!
No to dobra, to dawaj, go.
To jest?
To ja, środkowy.
o nie, to jest Ten pierwszy. Co to Bob Marley?
Ej, ty, Jest lok na 30 FPS-ów.
Kasia! Faktycznie popłynęłaś, fala!
Patrzcie na mnie!
To ja bez treningu.
To jest, gdyby Farquaad był raperem ulanym.
To ja bez treningu.
Po maczkach.
Po maczkach.
No.
Wracasz, nic się nie dzieje, kubeł zimnej wody.
No, Ja żyję?
I pamiętaj. Lewy, prawy i sierpowy. Tak!
Bicie kobiet to jest moje hobby!
Nie wiem, co to jest.
No kurwa, jak teraz
Kurwa!
Leć! No! Ktoś rozjebał coś! Ktoś coś rozjebał?
Co to było?
Nie mam pojęcia, ale ktoś coś rozpierdolił.
A ja myślałam, że to u ciebie, Daniel.
Brawo! Szybko! Kasia! No i chuj, dobrze, uff.
Nie drij tak mordy, mam przegłos, kurwa.
Tak?
Będziemy się nakurwiać.
Przetestować?
Chłopy.
Masz przegłos?
Hey, why you die? Why you zero kill? Can you do something?
Don't get shot.
Please.
Human brains are hard to replace.
Can you focus?
I'm sorry, man. My hand is broken. I'm sorry.
What's broken?
My hand is broken. I'm sorry.
Oh, why you play?
<laughs> Because I love Valorant.
Oyarzabal. Gerard Moreno. Marcos Llorente. Z tej pozycji może uderzyć. Piłka ląduje w bramce.
Niefortunne złożenie historii.
Niesamowite, proszę Państwa. To dopiero pierwszy atak na bramkę, a już mamy gola. Drugi gol, mamy 2-0, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte.
Na jaką klepę gra jakąś.
To może być bramka.
No kurwa, ale mam ochotę komuś rozjebać ryj!
No bo to jest tak, stary, że jak przestawisz datę, to mi na przykład internet w ogóle nie działał. W ogóle się strony nie ładowały.
Ej, coś się spierdoliło tutaj. Coś się zjebało.
Co?
Nie działa mi OBS jakby. Co jest kurwa?
Ja też miałem
Co się odpierdala? Kurwa, co jest? O!
Kurwa, nie widać mnie?
Tak, teraz.
Teraz mnie widać.
Jak chcecie,
Widzowie, generalnie za 5 minut robimy drugą rundę, musi Mitrix podmienić karteczki i zaraz wybierzemy, kto bierze udział i wszystko to ogarniemy, żeby było zajebiście. Elko.
Ale co, mutujemy? Nie, nie mutujemy.
Nie, nie, nie. Kurwa!
Zapraszam jeszcze. No. Prawą uwaga, prawo jeszcze.
Prawo jeszcze.
Mam galę. Dwóch jeszcze długa. Dwóch. Wrócisz czy nie?
Chujowo jest.
Jeszcze długa.
Nie wiem, jeszcze długa.
Ostatni długa. Dusisz go! Dawaj!
Kurwa.
Tyrisańczyk? Chcesz się pobawić? Czy ty naprawdę, kurwa, to zrobiłeś? Ja pierdolę. Czy ty naprawdę zrobiłeś, kurwa, wirusa z Tyris? Ja pierdolę. Yeah. Chłop postradał wszystko. <laughs> Co to było? <laughs> Kurwa, ale voice crack tutaj się wpierdolił.